Dzień dobry Państwu, witam portal Radomsko24, Irek Staszczyk, witam Państwa w programie W Temacie. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest pani Edyta Majchrowska, wójt gminy Masłowice. Witam serdecznie pani wójt.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No i tak, złośliwi twierdzą, że na to stanowisko namaścił panią były wójt Gądkowski. Inaczej tak mówiąc, oczywiście w cudzysłowie, no przyniósł panią w teczce. Zgodzi się pani z taką oceną?
Myślę, że nie. Panie redaktorze, ja w samorządzie pracuję od 28 lat. 12 lat byłam kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego. 4 lata od 9 lipca 2020 roku jestem sekretarzem gminy. Myślę, że pan poprzedni wójt Bogusław Gądkowski nie określił się tak de facto, czy popiera mnie, czy obecnego pana dyrektora.
Czyli w czasie wyborów nie było takich sygnałów, gdzie wójt Gądko...
Oficjalnie pan Gądkowski nie poparł.
No,
Nie poparł mnie oficjalnie.
ale była pani prawie jego prawą ręką, bo sekretarz w gminie to druga osoba po wójcie, no właśnie.
Po wójcie. Tak.
Jakby nie było, to kolejna kobieta na stanowisku wójta w powiecie radomszczańskim, bo tak w Kodrębie, w Ładzicach, teraz w Przedburz, Masłowice.
Tak. Przedburz.
To dobrze, znaczy nie, inaczej zadam to pytanie. Kobiety łagodzą obyczaje na takim stanowisku, na przykład prezydent, wójt, burmistrz?
Myślę, panie redaktorze, że tak. Kobiety łagodzą obyczaje. Uważam, że takie jest moje zdanie. Szyją każdego mężczyzny w domu jest również kobieta. Więc myślę, że spokojnie kobiety sobie radzą bardzo dobrze i dają, i łagodzą obyczaje.
Mhm. I teraz w urzędzie gminy w Masłowicach tak będzie?
Mam nadzieję, że tak będzie. Wyborcy ocenią to, co mówiłam na spotkaniach wyborczych. Mówiłam, że będziemy robić takie spotkania w miejscowościach z udziałem wójta, radnego i sołtysa po roku mojej kadencji. Takie spotkania w przyszłym roku będą, więc mam nadzieję, że tak mnie wyborcy i mieszkańcy ocenią po roku mojej pracy.
Czyli chce pani, żeby po roku czasu mieszkańcy już zrobili delikatne podsumowanie, co obiecywała, a co zrealizowała?
Myślę, że tak. Będę robiła to corocznie. Tak, tak, dokładnie tak.
To będzie kontynuacja pracy w gminie, czyli polityka byłego wójta. Czy ma pani jakieś własne zasady pracy?
Panie redaktorze, myślę, że kontynuacja na pewno będzie tego, co było za pana Gądkowskiego, za pana wójta, poprzednie przetargi na pewno to.
Mhm.
Na pewno mam inne jakby spojrzenie na gminę. Myślę, że troszkę jestem młodsza, w niektórych przypadkach nie zgadzałam się z panem Bogusławem Gądkowskim, z wójtem. On miał swoje jakby wizje i je realizował. Ja mam troszkę inne.
Czyli też tak pani powie, jak wójt gminy Lgota Wielka, pan Barda, że rządy wójta Kotleskiego w gminie Lgota Wielka to były rządy z minionej epoki?
Nie, absolutnie nie. Z tym się nie zgodzę. Mamy inne poglądy.
W kwestii dopytam,
Mam inne poglądy. W kwestii myślę, że na pewno samego rządzenia pracownikami, jak również położenia, jak nawet mi chodzi, wie pan o co? Pewne rzeczy z perspektywy ja jako kobieta, może z tego racji, że jestem kobietą, też widzę inaczej.
czyli cały czas będzie to czyli i dlaczego?
Czyli i dlaczego?
Mhm.
Myślę, że po roku spotkamy się, to co będzie zrealizowane, ocenimy, czy jest dobrze, czy jest źle.
No dobrze, ale to jest teraz, powiem pani, takie bardzo dyplomatyczna, żeby nie użyć słowa wymijająca odpowiedź.
Bo panie redaktorze, muszę po 2 miesiącach jest mi ciężko stwierdzić, czy ja to, co założyłam sobie, czy ja przez ten rok i przyszłe lata tej kadencji osiągnę. Więc
Dobra, to zapytam inaczej. Co pani chce zrobić w tym roku w gminie? Co jest naglące?
co jest naglące?
Nie wiem, droga, kanalizacja, nie wiem, oświata.
Panie redaktorze, w przyszłym roku już będą panowie wchodzić na plac budowy na oczyszczalni w miejscowości Masłowice. To jest bardzo takie u nas prężne zadanie. Nie mamy swojej oczyszczalni, nie mamy gdzie od mieszkańców odbierać osadów i zrzucać, więc ta oczyszczalnia w tym roku zacznie się budowa. W przyszłym roku w kwietniu jest odbiór. Jednocześnie będą wchodziły prace kanalizacji w miejscowości Masłowice. Również odbiór w przyszłym roku w czerwcu 2025 będzie odbiór. Kanalizacja w miejscowości Chełmo i modernizacja.
Czyli rozumiem, to są inwestycje rozpoczęte za poprzedniego wójta i sekretarza poprzedniego.
Tak, za poprzedniego wójta i sekretarza to są jakby pieniądze pozyskane z Polskiego Ładu. Tak.
Mhm. Dobrze, czyli panie, co z oświatą w gminie? Pytam dlatego, ponieważ dochodzą do mnie informacje, że wójtowie nie chcą się zbytnio chwalić, bo nie jest to zbyt optymistyczna informacja, że w niektórych gminach mogą być nawet szkoły likwidowane, wygasane.
Co ze Oby do tego nie doszło. No, u nas jest
No dobrze, a ja w gminie Masłowice?
sytuacja taka, że szkoła się rozbudowała, powstało nowe skrzydło. Na przyszły rok planuję przenieść tam przedszkole, żeby od września do 2025 powstało tam przedszkole na pierwszym piętrze. Mamy duże pomieszczenia 60-metrowe, ładnie oszklone. W tym budynku, gdzie jest przedszkole, planujemy założyć żłobek. Składamy, jesteśmy na etapie pisania wniosku o żłobek. Jeżeli my pozyskamy te pieniądze, będzie tam żłobek. Myślę, bardzo sobie bym tego życzyła, żeby tych dzieci u nas się rodziło więcej. No,
No właśnie, przyrost jest naturalny większy, skoro myślicie o żłobku, to chcecie tym przyciągnąć?
nie. Myślimy o żłobku, żeby zachęcić rodziców, tak, że jednak każdy rodzic może wrócić do pracy, to dziecko zostawić w bezpiecznym miejscu i ten powrót do pracy ma w każdym momencie zapewniony, więc tak planujemy zapewnić.
Aha.
W naszej miejscowości i w miejscowościach sąsiednich tego żłobka nie ma, więc mieszkańcy z naszej gminy wożą albo do Radomska, albo do Trzepnicy, więc jest to no, daleka odległość, tak? Więc też chcemy jakby zachęcić rodziców, aby tych dzieci było więcej. Mam nadzieję, że tak będzie.
Proszę powiedzieć... Mhm. Czyli rozumiem, że pani wójt Masłowic to jest urodzona optymistka?
Myślę, że poniekąd tak.
Czy realistycznie patrzy?
Realistycznie stąpam po ziemi i patrzę, ale muszę optymistycznie też patrzeć.
Czyli szklanka jest do połowy? Mhm.
W tamtym tygodniu chyba było spotkanie, takie pierwsze spotkanie wszystkich samorządowców, wójtów, burmistrzów w Starostwie Powiatowym w Radomsku z zarządem, tak?
Tak, tak.
To było takie przedstawienie się nawzajem, czy już jakieś zapadały, nie wiem, decyzje konkretne?
Nie, to było pierwsze spotkanie organizacyjne, poznaliśmy się, kolejne będą takie co kwartał, takie spotkania pan starosta tutaj.
Czego one będą dotyczyć?
Mam nadzieję, że polepszenia stosunków między powiatem a gminami. W szczególności chodziło o to, żeby
A na czym ma polegać poprawienie stosunków?
myślę, żeby współpraca układała nam się dobrze, żebyśmy bez jakiegoś skrępowania z jakimś swoim problemem, czy mieszkańców, czy gminy, po prostu mogli śmiało zadzwonić do starosty lub wicestarosty i poprosić o pomoc, tak?
Dobrze, a jesteście skłonni, no w przypadku gminy Masłowice na przykład partycypować w remoncie gmin powiatowych, dróg powiatowych?
My, panie redaktorze, takie propozycje wychodziły od naszej rady wielokrotnie do poprzedniej pani starosty i zarządu, natomiast zawsze były jakby z odmową się to spotykało. Teraz mam nadzieję...
Znaczy co, starosta nie chciał? Zaraz.
Tak było, tak. Gmina wielokrotnie pisała rada, że będziemy finansować, dokładać się do tych...
Ale nie w 100%, tylko...
Nie, w 50 na przykład.
Czyli rozumiem, że starostwo nie miało pieniędzy i w ten sposób...
Tak, cały czas było tłumaczone tym, że starostwo nie ma pieniędzy. Szanowny panie redaktorze, nasze drogi powiatowe na terenie gminy są w opłakanym stanie. Przez dwie kadencje nasza gmina nie miała radnego powiatowego, więc chyba nie muszę tłumaczyć, jak te drogi wyglądają. Zawsze, kiedy był starosta u nas, pani starosta na sesji, wiecznie było tłumaczenie, że nie ma pieniędzy. Natomiast w innych gminach, w miejscowościach powstawały piękne drogi powiatowe.
To co, tak po macoszemu gmina Masłowice była traktowana przez poprzedni zarząd?
Tak uważam, tak uważam.
Dlaczego?
Z tego względu, że nie mieliśmy radnego powiatowego.
Ale teraz jesteście w komfortowej sytuacji. Pani wójt Bogusław Gądkowski, ale mówię, perspektywicznie patrząc na to, to teraz za wszystkie niepowodzenia przy współpracy między powiatem a gminą Masłowice będzie obwiniany wójt, były wójt Gądkowski, obecny radny powiatowy.
Ale to dopiero jest, panie redaktorze, teraz, od 2 miesięcy. Tak. Myślę, że pan wójt ma... Tak,
Będzie miał przebicie?
myślę, że pan wójt ma ogromne zadanie, bo musi faktycznie tutaj działać na rzecz naszej gminy i dbać o tą gminę szczególnie, gdyż, tak jak mówię, przez te dwie kadencje byliśmy pomijani.
Czyli rozumiem, że nie będzie miał łatwego życia z panią Edytą Majchrowską.
Myślę, że nie tylko ze mną, ale i z naszymi radnymi.
No właśnie, czego wy oczekujecie od powiatu? Powiedziała pani, że ta współpraca, ale to tak zabrzmiało też dyplomatycznie.
Panie redaktorze, ja szczerze to, co ja oczekuję i na pewno nasi radni i mieszkańcy, poprawy dróg. Poprawy dróg, chodników, przepustów, mostów, tego oczekujemy. To jest główne zadanie, które na ten moment my jesteśmy jakby tego najbardziej chłonni.
Startowała pani z własnego komitetu?
Z własnego komitetu.
A takie pani hasło w tych wyborach podczas swojej kampanii?
Uczciwość, niezależność.
Uczciwość i niezależność. Czyli pani wójt, życzę wytrwałości w dążeniu do tych wszystkich zamierzeń, które sobie pani zakłada w pracy w gminie, konsekwencji w działaniu, w współpracy z powiatem, no i tej konsekwencji, aby to, co jest najbardziej potrzebne w gminie, udało się zrealizować.
Dziękuję serdecznie.
To było nasze pierwsze spotkanie, ale wie pani, nie ostatnie.
Dziękuję panu bardzo. Tak. Mam nadzieję. Na to liczę.
Dziękuję za rozmowę, Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Był to program W Temacie na portalu Radomsko24. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, a tym wszystkim, którzy wyjeżdżają może na urlop już niedługo, to oczywiście wspaniałego wypoczynku, bezpiecznego wyjazdu i oczywiście powrotu. Do usłyszenia i do zobaczenia.